Jeszcze produkt
Hello, hello, to ja, wasza Elena. Dziś sobie zagramy w Shadowtime. Myślę, że dzisiaj go wstawię jeszcze, ale się zobaczę, prawdopodobnie będzie jutro Eldzia. To co, zacznijmy. To nie uda... To nie udałoby mi się wylogować z gry bez konsekwencji. Czekajcie. Palec przeznaczenia. Następnego dnia granie w Shadowtime odcisnęło moje swoje piętno. Zeszłam do, zaszłam do szkoły zaspana i zmęczona. Miałam trudności ze skupieniem się na wykładzie, zamiast myślenia o grze, zwłaszcza że istniało spore szanse, że Hiroki mógł mnie rozpoznać. Cześć, Leti! Nie wyglądasz dziś najlepiej. Więc powiem, wytłumacz się. Wytłumacz się. Wiem, to dlatego, że <laughs> siedziałam wczoraj w nocy i do późna. Nie mogłaś zasnąć? W pewnym sensie. Wzruszyłam tylko ramiona i odwróciłam twarz na bok. Leti, możesz powiedzieć mi o wszystkim, co cię martwi. Wszystko jest w porządku, naprawdę. Grałam po prostu w Shadowtime. I jak, podobało ci się? Mhm. Było super, naprawdę, bawiłam się świetnie. Miło mi to słyszeć. Shadowtime jest jedną z moich ulubionych gier. Wiesz co, przydałoby mi się na początku. Musisz wyobra- wybrać drzwi. Tak, ale chodzi mi o coś innego. Niemal zginęłam na samym początku. Musiałam uciekać. Uch, to może być nieprzyjemne. Złe miejsce w złym czasie to tak pewnym nie było. Następnym razem lepiej się przygotuję. Spróbowałam po raz przybliżyć Duke'a moje doświadczenie w grze. Słuchał uważnie i popierał lub krytykował moje decyzje. Później znalazłam się na otwartej przestrzeni. Biegłam. Zaczęłam się jąkać i nerwowo rozglądać dokoła. Słucham cię? Słucham cię, Leti. Kontynuuj. Wpadłam na nią. Nie wiem, kim była. Moje oczy wylądowały na Hirokim, który zbliżał się w naszą stronę. Rzucił mi poważne spojrzenie. Mo- moje kolana.
Coś mi słabo w nogach. Duke dostrzegł, że wpatrywałam się w coś jego... W coś, w coś za jego plecami i odwrócił się, odwróciło się napięcie. Spojrzał na mnie, a później na Hirokiego. Zauważyłam cień, który przebiegł po jego twarzy. Nastawienie Duke'a zmieniło się w, w mgnieniu oka. Leti, co się z tobą dzieje? To nic takiego. Dlaczego pytasz? Bo nagle zaczęła się jąkać. Ja tylko, widzisz, coś mi się przypomniało i straciłam nagle wątek. Przepraszam cię, ale muszę już lecieć. Zaczekaj, Leti. Pogadamy później, okej? No dobra, skoro tak mówisz. Zupełnie jej nie rozumiem. Duke odwrócił się i rozum- zrozumiał, dlaczego uciekłam. Hiroki podszedł do niego. Duke zacisnął tylko pięść i rzucił mu gniewne spojrzenie. Czy twoja dziewczyna właśnie uciekła? Kto by potrafił zrozumieć baby? Masz na myśli Leti? Nie wiem, jak się nazywa. Skądś ją chyba jednak kojarzę. Nie sądzę, żebyście się znali. Chociaż... Chciałeś coś ode mnie? Tak, coś spieprzyłem. Będziesz musiał sam to naprawić. Nie będę więcej ryzykować, żeby ci pomóc. To ostatni raz, proszę. Wiesz, więcej o Shadowtime niż ktokolwiek z moich znajomych. Nic ci więcej nie powiem. Odwie- odwdzięczę ci się, tak jak obiecałem. Zawsze od- dotrzymuję obietnic. Duke ob... Przepraszam. Duke obawiał się, się, że ta sytuacja kiedyś nadejdzie. Wraz ze wzrostem popularności gry, wiecie, wieści o tym, że uczestniczył w jej programowaniu, rozniosły się wśród uczniów. Wszyscy będą go teraz wypytywać, co ukryte lokacje i sposoby na zdobycie przewagi w grze. Zgodził się wcześniej pomóc Hirokiemu, ale tylko pod warunkiem, że nikomu o tym nic nie powie. Mówiłem ci już, że nie wiem wszystkiego. Nie biorę już udziału w projekcie. Na szczęście dzwonek ocalił Duke'a przed dalszą dyskusją. Obserwowałam ich rozmowę z drugiej końca szkolnego dziedzińca. Duke, a... <laughs> Duke and Hiroki! Skąd oni się znają? Duke na pewno mi to wyjawi. Muszę tylko wymyślić, jak go o tym zapytać. Nie chcę, żeby wiedział, że coś czuję do Hirokiego. Nie chcę, żeby ktokolwiek o tym wiedział.
Z trudem udało mi się wysi- wysiedzieć do końca ostatniej lekcji. Wybiegłam z klasy jako jedna z pierwszych, aby jak najszybciej móc wrócić do domu i odpalić Shadowtime. Mama wkrótce wróci z delegacji i nie wiem, kiedy znowu będę miała okazję zagrać. Ale tłumy, znowu nienawidzę tej ulicy. Odsuwałam się na bok, aby ustąpić miejsca zbieganym ludziom w garniturach i mocno ściskałam przed sobą podręczniki niczym tarczę. Nie zamierzałam pozwolić, by ktoś znów mnie popchnął. Niestety moja re- rezolucja wprawiła, gdy tylko ktoś złapał mnie za ramię. Leci, czekaj, zaczekaj. Dius, wystraszyłeś mnie! Przepraszam, Leti. Nie chciałam, wolałem cię, ale... Nie chciałam, wołałam cię, ale nie słyszałaś. No dobra, mów, mówiłeś wcześniej, że chciałeś mi o czymś powiedzieć. Tak, to... Tak. Tak pamiętam. Przeczytaj to. Wręczył mi otwartą kopertę z listem. To do mnie? To do mnie? Kto mógłby pisać do mnie? Nie, to <laughs> nie, to do twojej matki. Skąd wziąłeś list zaadresowany do mojej matki? Był w mojej skrzynce. Nie zauważyłem, do kogo był nadany i od razu go otworzyłem. Czytałeś go? Tak. Widząc minę Duke'a z przerażeniem, pomyślałam, że zawartość, o zawartości, czy to coś złego? Duke opuścił głowę i rzekł. Nie wiem, to zależy od twojej matki. Lepiej jej to przekaż. Tak zrobię, dzięki. Schowałam list do plecaka i ruszyłem do, dalej w milczeniu. Tak bardzo chciałabym porozmawiać z nim o Hirokim. Tylko jak to zrobić, żeby nie wzbudzić podejrzeń. Kochani, poczekajcie i zobaczę, ile nagrywam i wrócę. No. Tylko jak to zrobić, żeby nie wzbudzić podejrzeń? Opowiedziałeś mi rano o grze. Powiedziałam ci już prawie o wszystkim. Nie grałam zbyt długo. Nie skończyłaś opowiadać, bo uciekłaś nagle, gdy tylko pojawił się Hiroki. Moje serce zabrało, zadrgało na samo wspomnienie o jego imieniu. Bałam się, że bardzo mnie to mojego głosu, ale to doskonała okazja, aby zapytać niego dniówkę. Mm.
O czym rozmawia... O czym rozmawialiście z Hirokim? Gdyby została, to byś się dowiedziała. Może nawet by ci to pomogło. Nie sądzę. Ale wiecie co, kochani? Tutaj sobie zakończymy. Mm. Spróbuję jutro stawić jeszcze jeden odcinek. Do zobaczenia. Pa, pa!